Elżbieta Zającówna nie żyje. Miała zaledwie sześćdziesiąt sześć lat, tragiczne wieści ze świata polskiego aktorstwa. Nie żyje Elżbieta Zającówna, aktorka, którą Polacy wręcz uwielbiali. Miała zaledwie sześćdziesiąt sześć lat. Spis treści: Śmierć Elżbiety Zającówny. Kim była Elżbieta Zającówna? Śmierć Elżbiety Zającówny. Nie żyje Elżbieta Zającówna, będąca jedną z najbardziej rozpoznawalnych i uwielbianych przez widzów polskich aktorek. Zmarła dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. O jej śmierci poinformował Związek Artystów Scen Polskich. Z wielkim smutkiem i niedowierzaniem żegnamy naszą koleżankę Elżbietę Zającównę, członkinię Z A S P U, absolwentkę krakowskiej P W S T, którą ukończyła grając dziewczynę i bajaderę w przedstawieniu dyplomowym Pieszo, Mrożka. Wielką popularność przyniosły jej role Natalii z filmu Vabank i Vabank drugi, czy Hankę Trzebuchowską w serialu Matki, Żony i Kochanki Juliusza Machulskiego, u którego zagrała też aktorkę Krystynę w obrazie V. I P, czy strażniczkę w Blockhausie w Seksmisji, aktorka warszawskich teatrów Syrena, Na Targówku, Komedia i Bajka, Teatru Nowego w Łodzi, czy Teatru Miejskiego w Lesznie. Ostatnią premierę zagrała w sztuce Freda i Zuza, Maggie w Rajd pokazanej w Promie Kultury na Saskiej Kępie. W jednym z wywiadów powiedziała: uwielbiam się śmiać, uwielbiam wesołych ludzi, tak właśnie chcę żyć. I taką cię zapamiętamy, żegnaj Elu. Kim była Elżbieta Zającówna? Elżbieta Zającówna urodziła się czternastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Krakowie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku ukończyła studia na Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie, po czym rozpoczęła swoją karierę aktorską na scenie teatralnej. Grała w różnych teatrach, takich jak Teatr Syrena w Warszawie, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem oraz w dwa tysiące pierwszym roku, Teatr Muzyczny w Gdyni, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, Teatr Rampa w Warszawie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz Teatr Komedia w Warszawie, dwa tysiące i dwa tysiące cztery.
Na wielkim ekranie zachwyciła wszystkich w filmie Vabank w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Następnie mogliśmy ją zobaczyć w takich filmach jak M. Inaczej, Seksmisja, Vabank drugi, czyli Riposta, C, K, Dezerterzy, czy V, I, P. Dla wielu Polaków jednak Elżbieta Zającówna na zawsze pozostanie Hanką Trzebuchowską z kultowego serialu Matki, Żony i Kochanki, który sprawił, że aktorka była kochana w całej Polsce. Po raz ostatni na ekranie Elżbieta Zającówna pojawiła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w filmie Szczęścia chodzą parami.